Ejlat, jedyne izraelskie miasto nad Morzem Czerwonym. Miasto, tak naprawdę, powstało dopiero na przełomie lat 50. i 60. ubiegłego wieku. Na początku lat 50. była tu strażnica wojskowa, kilka lichych chałup i mały port wojenny. Początkowo sądzono, że będzie to miejsce strategiczne, dostęp do Morza Czerwonego. Rychło się okazało, że przy każdym konflikcie Ejlat jest odcięty od reszty państwa i nie stanowi żadnego strategicznego punktu. Po drugiej stronie zatoki leży jordańskie miasto Akaba, dużo starsze od izraelskiego Ejlatu. Wykopaliska wskazują, że istniało już w czasach Mojżesza. Tu, bez względu na porę roku, temperatura wody w morzu wynosi zawsze 21-22 stopnie Celsjusza, a deszcz pada maksymalnie 3 dni w roku. Od końca lat 70., po pokoju w Camp David i uregulowaniu stosunków z Jordanią, miasto zaczęło rozwijać się jako turystyczny kurort.